Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Żółwson Games, a ze mną po raz kolejny jest...
Cześć, to ja, kolejny odcinek ze mną, jestem ProPlayer, jakby ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to proszę zajrzeć. I kontynuujemy właśnie naszą walkę.
Kontynuujemy.
Tutaj staliśmy sobie tym naszą główną bohaterką tutaj i właśnie w poprzednim odcinku zajęliśmy mu tą kopalnię. Teraz spróbujemy, znaczy teraz będziemy zajmować jego zamek i zabierać mu kolejną kopalnię. Więc ja myślę, że
Jeszcze nie powiedziałeś o jednej rzeczy, że udało nam wcześniej się zdobyć jeszcze jeden zamek, który nie jest aż tak dobrze rozwinięty, a teraz weź logistykę.
tak. Więc teraz myślę, że na początku weźmiemy sobie...
Nie, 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 idź na zamek, bo on tam nie ma zbudowanych żadnych wieżyczek, więc będzie prosto go zabić. Kurde, trochę ma tego. Ma dużo tych oczek, ale wydaje mi się, że lepiej da się to zrobić. No w razie co...
Okej, ma dwa... Dobra, nie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie, dwa golemy to nie jest...
Trzeba tutaj zostawić trochę. Tutaj trzeba kliknąć w nią. Tutaj trzeba... Spokojnie, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Teraz tym harpią tutaj. Tak.
No dobra.
Więc zacznijmy od zabicia oczek.
Rozpocznij bitwę.
Więc tutaj rozwalamy ten. I myślę, że zaczniemy od oczek, bo oczek... Tak, to jest harp, dobrze, spokojnie.
No, na razie grasz harpią, więc nie możesz...
Okej, więc teraz sobie strzelimy.
No bo to jest przez mury. Mury mają karę ze strzałem i trochę słabo jest.
Jesteśmy zgubieni. Więc teraz weźmiemy sobie naszą...
No możesz poprawić strzałką, to tam zawsze jeden zejdzie.
Więc nie jest źle.
O.
Umarliśmy.
Meduzę nam zabił, nie jest dobrze. No czekaj, czekaj. Aktualnie waituj, bo tu nie ma co. Mogłaś dalej strzelać. No bo mówię ci, jest kara przez mury.
Naprawdę. Sobie teraz tym harpią to my za bardzo niczego nie zrobimy.
Możesz w sumie... Czekaj.
Nie mogę w sumie tutaj...
Podleć tu. Gdzie ci pokazuję, o. I teraz strzelaj dalej. O, weź tą, teraz drugą harpią poleć w dół. Na maksa, o tutaj, no. Co? Ale ściemniacz to jest. Nie, no dobra, nie ma co tą magiczną strzałką, bo zabieramy 20 życia, no to to jest prawie nic. Mamy 5 punktów many, a to jest potrzebne 6.
Ha. A dobra, już tą ostatnią strzałkę nie wiem, może... Czego ja mówię? Nie, no trzeba to po prostu nie wiem.
Dobra, bo tym się obroniłem, jesteśmy
Widać, że... No i dziabaj go, bo masz do niego dolot. O, no i harpia, to jest harpia. Strzelaj dalej. No ale widać, że komputer jak na wieżę, to i tak nawet spoko gra.
Daj! E, D, I, E, D, I, E. Jakby ktoś poznawał tekst D, I, E, D, I, E, D, I, E, to proszę pisać w komentarzach. Ja poznaję. Ale...
Tutaj.
Co sobie lepsze? No dobra, o, no i zaraz... O.
No dawaj, no trzeba te oczy zabijać, bo to jest aktualnie jego najlepszy power stack.
To jest tak zabijać.
A teraz no właśnie, teraz te golemy. Nie masz many, więc nie ma co wchodzić w książkę.
Okej, teraz...
No, na razie czekaj tymi ogórkami.
55 już...
Co? Nie, no to chamstwo jest, przecież ten komputer to zawsze ma farta. Dobra, teraz nie. Dobra, nieważne.
I tak by tam nie było.
Dawaj w tego. Ja nie czuję, dlaczego on ciągle tego slowa rzuca. O co tu chodzi? Poczekaj. Nie tarcza, tylko klepsydra. I teraz w 30, tak. No, elegancko.
O, jesteśmy pro playerami. Więc no to już jest...
Nie dolecisz, bo ci rzucił slowa.
Spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Dawaj w tą jedynkę, świetnie.
I teraz sobie uciekł.
Teraz dawaj w Dobra, to też może być.
Gdzie jest na tym działa?
Meduza siedziała...
Dobra, tam trudno.
Dziabaj meduzę.
Pierwszy to rąbka, nie mamy many, więc jest słabo. Więc strzelimy sobie. No i takie granie to ja rozumiem.
No i takie moralki to my lubimy, no. Dawaj dalej tą trójeczkę.
O, no i wygraliśmy! Pewnie mamy więcej z tego.
Na maksa.
Dobra, już co tam i tak jeden strzał, jeden trup. Ale tekst z jednej gierki to jest najlepsze. Ale no myślę, że straty są lepsze, bo...
No myślę, że lepiej. Bo PC to tak czasem gra... Nie, ognia nie bierz, to jest syf. Nie bierz tego, to jest syf.
No to klikam w to, a ty nie
No to mówię, że nie bierz ognia.
Ale ja kliknąłem w miecza. Zbudujmy sobie... Może... Co ja robię? Czekaj, stop.
Zrób tak.
Aha, bo...
Wejdź tym bohaterem, poczekamy jeden dzień, żeby sobie regnęła manę. Niestety nie ma za dużo tej many. Kliknij w nią. I trzeba wejść w targowisko. I teraz tak, weź siarkę na drewno i dwa razy.
Zaraz... Siurka.
No to raz, czekaj, raz i tą rtęć teraz raz też przemiel na drewno. Tak, i dziękujemy za zakupy i teraz wejdź tutaj i kup gildię. No tutaj nic nie...
Nie jesteśmy już, znaczy nie tu, o tu, dobra, więc to jest nasz najlepszy zamek, jakby ktoś...
O, tutaj prędzej coś zbudujesz. Dawaj, czarci krąg. Na razie wiru ognia...
To tak, może.
Jezu, wiru magii. Nie ma co.
Okej, więc teraz sobie wykupimy tutaj całą...
No kasy nie ma. Trzeba pod kasę leć.
Dobra, spoko, spoko, jutro kupimy to wszystko.
Daj tego drugiego, o tego zioma, tak? I on pojedzie dowieźć nam to wojo.
Aha, no tak, przecież on ma nam do...
Dobra, na razie tutaj.
Więc lecimy, cyk, dzień czwarty, dzień dobry. I on... Aha, to nie ten.
Nie, tego nie bierz.
To tu.
Tak. Teraz wyjdź mutar.
Aha, mieliśmy mu zająć ogólnie. On jest chyba w podziemiach.
No możliwe. My ogólnie gramy w podziemiach, więc...
O, dzień dobry.
I teraz tam po tamte drugie kopalnie, co tam widziałaś, tam na dole można też pojechać.
Aha, tam na dole. Dobra, więc teraz sobie weźmiemy w sumie do naszego głównego zamku. Kupimy sobie tego aż jednego ogórka, które... Nie, w sumie harpie nie są tak ważne.
Nie, harpie, harpie, harpie.
Czekaj, weźmy strzelców, bo strzelcy...
Ale dwa beholdery nic nie zrobią.
No, a jak walnę tak z poprzedniego odcinka, a jak ci na końcu walki zostaną te dwa beholdery i powiesz, kurde, jednak się opłacało je kupować.
No, to w sumie tak, no. W sumie jednak chyba trzeba kupować wszystko, no. Trzeba brać przykład tutaj z pro playera, no.
No. Nie po to się mnie tu brało, żeby mnie pouczać, bo to ja jestem pro player. To ja jestem pro player! Przecież jestem po godzin. Gdzie jest?
No dobrze, dobrze, już nie denerwuj się, ja tutaj ci daję takie dobre rady, jak ja gram, a już spokojnie, spokojnie.
Tutaj jest. Dobrze. Okej, więc nasza armia zupełnym jakimś dziwnym przypadkiem się zwiększyła.
W sumie tym drugim ziomkiem możesz...
Aha, to.
Nie, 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 może zrób...
Ale on nie ma ruchu.
Ale to jutro nim to zrobisz, w sensie następnego dnia. I teraz mutar, nie, może na te pieski pojedź, bo tam jest uczony za nimi.
O.
Dobra, w sumie weź te straty.
Dobra.
Logistyka.
No, dzień dobry.
I tam jest uczony, za tym jest.
A. Nie wiem, co to.
Co?
Obok, obok. Dobrze.
A. Jezu, jak oni to schowali?
W sumie, no dużo jest takich małych smaczków pochowanych.
Może ja sobie tu pojadę, coś odsłonię tu.
No dobra.
W zamku tym wykupimy na pewno armię. A tu nic nie ma już. Świetnie, świetnie. Tutaj możemy to wykupić.
No tu nic nie kupimy.
No więc proszę sobie przeczytać. Dzień dobry, dzień dobry. I my sobie tym bohaterem, tak właśnie tym jedziemy i tutaj mu zająć jedną kopalnię i ogóraski.
I weź ogórki, możesz zawieźć w sumie od razu do zamku, żeby coś tam się działo. Tu masz takie...
Okej, tutaj można to też porobić, tylko tą bohaterką.
No te harpie też by można zrobić.
Więc możemy je porobić. Harpy
To nie, no...
Ojeju! Nie, no po co go gonić?
Jak nie chcesz walczyć, to nie.
No więc sobie kupimy harpy. No, więc zielony jest praktycznie na 100% w podziemiach, bo jeżeli go tutaj nigdzie nie widać, to powinien być w teorii w podziemiach, ale czy jest tak w praktyce? No nie wiemy. Więc teraz jakimś zupełnym przypadkiem kupimy ratusz nią i te 890 kasy sobie zostawimy. Więc dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Teraz się Czekaj, zamień...
Dobra, daj mi ty.
Nie, ogóraski, ogóraski. Muszę mu dać ogóraski.
No w sumie tak.
No, nie są ulepszone, ale teraz tym bohaterem, nie wiem, pojedźmy do zamku, a tą naszą główną bohaterką jedziemy do góry. Bo tam jeszcze nic nie jest odsłonięte.
No i jak zwykle nie nastawiłem stopera, więc nawet nie wiemy, ile nagrywamy, więc trzeba będzie trochę na czuja. Czekaj, daj, ja zobaczę. 11 minut nie jest źle.
No.
Więc... A może... Nie, może róbmy tak, że jeden tydzień ja, jeden tydzień ty, co?
No dobra. To tydzień wcześniej. Dzień siódmy, dobra, więc... Ej, ale to był jeszcze mój dzień.
A, w sumie tak, no to graj, sorry.
Ty robisz. Czekaj, nasz główny zamek i nasz... Okej, nasz... Aha, to jest nasz główny zamek. Spokojnie, wszystko.
Chyba że zbieramy kasę na Kapitol i na razie nic nie kupujemy. 4K dziennie zawsze spoko, co?
No.
No chyba, że nie wiem, meduski są tanie, więc to się zwróci.
No, kupmy meduzy i potem po prostu...
Będziemy zbierać kasiory, tak.
Tak, potem będziemy zbierać kasę. Tutaj można jeszcze kupić Radę Miasta, żeby mieć więcej kasy.
No to w sumie radę, no zrób to, no. Ty, no tysiak więcej.
No, ale zawsze coś.
No to prawda.
Więc, no dobra, więc teraz to tutaj ten i teraz tydzień czwarty zaczyna Żółwson, więc proszę bardzo.
Dobrze, dobrze. Jakbym coś robił źle, to tam, nie, możesz mnie informować.
Dobra, tak, zawalcz z tym.
Ustawimy sobie jakoś w miarę w porządku armię, żeby mieć...
Tu masz jeszcze ogórki ogólnie tu.
Spoko. Ewentualnie... Dobra, niech tak będzie, dobra. To nie gramy tu żadnego...
Dobra.
Dobra, w sumie wezmę, to nie jest aż takie złe.
Dobra, no spoko. Więc ty, no chciałbym to zaatakować.
O patrz, tu jest jeszcze zielony.
No, jest jeszcze zielonego zamek. Ej, on jest praktycznie pusty, on jest praktycznie pusty.
Tylko jak tam wejść?
O, no.
Ja, kratki, patrz! Kratki brakło.
O nie, jesteśmy.
Cholera jasna. A ten pan?
No ale kurde, będziemy mieć już 4 zamki, więc...
No i to jeszcze tego samego typu, więc można by zrobić mantikory, ale na razie wydaje mi się, że na kasę trzeba zainwestować.
No. Weź manticory, proszę cię, bo to jest najlepsza jednostka na całej ziemi. I wykup, więc jak coś, to tło do tego filmu też zostało robione przeze mnie.
Niech sobie będzie. No tutaj pro player bardzo się wykazał umiejętnościami graficznymi, aż byłem zaskoczony.
Tak, więc... Bo ja to robiłem pierwszy raz w życiu, tak, więc nie ogarnąłem jeszcze tego programu na 100%, bo instalowałem go chyba wczoraj i wczoraj zrobiłem te wszystkie tła, więc proszę nie oceniać, znaczy pozytywne oceny oczywiście przyjmę z uśmiechem na ustach, ale
Prosimy tam nie krytykować.
no to było moje pierwsze tło, to nie było, bo jeszcze ja zrobiłem inne tła do innych odcinków, więc te wszystkie tła, które są z napisem kampania Shadow of Death i Pro Player, to ja robiłem, żeby nie było. I tak. I to tło, które będzie teraz z tą mantykorą na tym odcinku, to też ja robiłem, więc spoko, spoko, to było pierwsze tło właśnie. No wykup to, co ty robisz?
W sumie tak, bo teraz jadę do głównego zamku, żeby to ulepszyć.
No bo w końcu, no a co jak ci zostanie ta dziesiątka?
Dobra, już twój kultowy tekst, nie wiem, to trzeba będzie chyba to wyciąć i gdzieś wstawić.
Tekst roku 2020.
A jak ci zostanie tyle, to potem będziesz mówić, że... <laughs> Dobra, w sumie dajmy tą cytadelę, bo ten zamek jest trochę wysunięty.
No, a czemu ty tego nie... Ej, no. Ej, proszę pana.
No, kupimy z 4T. Dobra, i tą jedną harpię. Teraz tak. Dobra, pojedźmy tu, zobaczymy, co tu jest. O, rtęć!
O, no.
Super. Tej kopalni chyba jeszcze nie mamy. Nie, nie mamy. Super. Tak więc musimy teraz zdobyć ją.
No brakuje. Dobra, ja na razie nic nie kupuję.
A ja tak w ogóle to ile my nagrywamy? Bo stoper nie nastawiony, dzień dobry, dzień dobry.
No już sprawdzałem przed chwilą, jest 15 minut.
Aha, no to jeszcze 6 minut.
No to coś tak 6 minut z hakiem.
6 minut. 6, no.
Coś takiego. Nie, ja tu nic nie kupuję, nie wiem, po co w ogóle wchodzę do tych zamków.
Dobra.
O! Przyjechał pan brązowy.
Przyp. No on to jest po prostu...
Nie no, ja szans nie mam.
No takiej armii to po prostu świat nigdy nie widział. No tak, no moi drodzy, no takiej armii to bym w życiu nie porobił.
Nie no, ja to już wpisuję na czacie GG, bo ja przegrałem. Biorę te gargulce za te 11 ogórków.
Nie, ogórki są lepsze. <laughs> Ogórki są lepsze, no co ty robisz?
<laughs> No w sumie ta.
Przecież ty... A ile ty tu... No weź na niego jedź tam, idź na niego.
A zaraz kupimy jakiegoś tutaj bohatera śmiecia.
Zabij go. No i go zabijemy. Elo, elo, dzień dobry, dzień dobry.
W sumie myślę, że... Czekaj, bo on jest tam harpiami, tak? Myślę, że same oczka starczą. Możemy kupić jeszcze książkę, żeby tam strzelić erołką. A jeszcze sobie podbijmy poziom, why not? Aha, on pewnie... A, ta on... No to jednak trzeba było też wziąć harpię, to przynajmniej bym był szybszy. Ja myślałem, że go wystrzelam, więc nie jest aż tak źle. Minął chyba nowy tydzień i są nowe trogi. Świetnie. Co w głównym zamku?
Masz jeszcze 3 dni, więc...
Wiem, wiem.
Dobra, ej, w ogóle piękny wzorek. Patrzcie, daj na chwilę, patrz.
Można... Który wzorek?
Piękny wzorek, taki. Nie, czekajcie, tego tu nie widać.
A tutaj.
Tutaj jest piękny wzorek z zamków, la la la.
No fajnie, fajnie.
Więc proszę, już oddaję.
Fajnie to wygląda. Mamy 13, 3, 3, czyli możemy mieć 30 many.
To nie jest jakiś najlepszy zamek na świecie, przynajmniej dla mnie.
Czyli...
Moim ulubionym zamkiem jest Cytadela.
A dlaczego ci się podoba Cytadela? O właśnie, możesz troszkę poopowiadać, dlaczego ci się podoba akurat Cytadela, a nie na przykład, nie wiem, na przykład Forteca albo Inferno. Albo ten z Behemotami, czyli Stronghold.
No,
No dlaczego jest Cytadela?
ponieważ kiedy mój kolega Żółwson mnie pierwszy raz zaprosił na Heroesy, wtedy kiedy jeszcze nie nagrywaliśmy, to nie jest pierwszy raz. W pierwszym odcinku z tej serii ze mną to nie był pierwszy raz, kiedy grałem, tylko po prostu kiedy pierwszy raz do niego przyszedłem, to on mi pokazał Heroesy, tam graliśmy i pierwszy zamek, który wybrałem, to była właśnie Cytadela, bo on mi powiedział, że ona była prosta, on mi powiedział, że jest prosta, no to ja mu zaufałem i ją wziąłem, tak?
I jeszcze tam jest najlepszy, w tej cytadeli jest najlepszy bohater na świecie, czyli Misio. Oczywiście będzie odcinek z cytadelą też, spokojnie, spokojnie. Więc ja wam wszystko wtedy pokażę, jakim ja jestem pro playerem. Ja mogę tym zamkiem jego porobić, naprawdę.
No możemy zrobić w sumie taki odcinek, że zagramy na siebie tak.
Ale cytadela jest moja, no niestety to prawda.
No oczywiście wiem. Ja myślę, że ja sobie zagram może Inferno i sobie troszkę
Ale to jest tak proste, bo już praktycznie w trzecim dniu zawsze mam te.
Wiwerny.
No. Nie znam tych jednostek.
No spokojnie, wiesz. Wszystko z czasem da się wyrobić.
Znaczy, jakbyś mi je pokazał na kartce, to ja bym wiedział, co jest co, ale po nazwie nie znam, o co chodzi.
No ale to wiesz, o. Wchodzisz tu i w sumie jest to wszystko o.
Piekielne ogórki.
No, piekielne ogórki, harpie wiedźmy, obserwatorzy, królewskie meduzy, minotaury.
Ta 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 ta.
No więc wiesz, wszystko z czasem da się wyrobić, wiesz, jak ja grałem, jak byłem mały, to była zupełnie inna gra niż teraz się gra na multiplayer. A, ja mam jeszcze 2 dni. Aha, i koleś mnie capnął i on ma dość dobrego bohatera. I dlaczego on rzuca taki śmieciowy spell, ale widzę, że ma dużo beholderów i trochę się go boję. Ojej, 13...
Czekaj, 30, czekaj, nie, 40, 44, 47, 50, 50.
Kurde, 50... O cholera, 150 trogów. Serio? Ile harpi ma? Ja pitole. O co tu chodzi?
To jest tak, to jest brązowy, dobra.
Aha. Ale mnie wyklikał.
What the hell?
LOL! Jak on to robi? Czekaj, trzeba go zabić. Czekaj, on nam to zajmie.
Trzeba, no. No, a co jak ci te dwa ogórki wtedy zostaną?
Pomocy. Nie no dobra, już kupiłem wszystko, tylko tu by się zamek przydał.
<laughs> Ile kosztuje zamek? Weź pokaż.
Tylko, no właśnie 5K, ale nie mam drewna i tu jest ten problem.
Pochwal się. Pochwal się. Jesteśmy. No to weź na ten piękny, prestiżowy bazarek i sprzedaj diamenty.
Na bazarek. Dobrze, pójdę na bazarek, kupimy jakieś pyszne jajeczka albo jakieś warzywka.
Więc czy możesz już kupić?
No kupiłem.
Zamek kupiłeś? No co ty nie powiesz?
<laughs> Czekaj, czekaj. Kurde, bo ja tu mam jeszcze inne ruchy i chcę wszystko porobić, a też nie chcemy przedłużać odcinka.
Kup zameczek, nasz prestiż, no.
Myślę, że ja je...
Co ty?
A czekaj, bo ja źle wymieniłem.
What are you doing?
Czy ja wymieniłem drewno na... Nie, nie wymieniłem drewna na te pierdolniczki, jak to się mówi. Tylko...
Kasę.
Nie, kasy nie ma co.
No ale on nas dojedzie, jesteśmy zgubieni.
Aha, kasy nie mamy.
No. 300 jest. Nie no jeszcze.
Za szybko klikam.
No.
Tylko tu by się jeszcze przydał bohater. Tak szczerze, ale czy jak...
Dobra, spokojnie.
Dobra, bez bohatera to będzie słabo. Dobra, to myślę, że jeszcze zobaczymy tą bitwę. O, poszedł sobie. Uff, jak dobrze. Dobra, to myślę, że jeszcze zrobię jeden dzień i chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo jak wtedy sprawdzaliśmy, to było z 15 minut. A pewnie jest już ponad 20.
No tak, więc to jest już ostatni dzień, bo już i tak przedłużyliśmy o minutkę, więc jeszcze bonusowa jedna. Tak, więc teraz sobie pozbieraj naszą prestiżową armię.
To sobie weźmiemy. To ta... A, tu nie mamy poulepszane. Wiesz co, w ogóle... Tylko teraz słabo. Bo myślałem, żeby pojechać do głównego i ulepszyć, ale...
To będzie dobry pomysł, tak, bo jeżeli to wszystko ulepszysz, to będziesz miał bardzo dobrą armię.
Tylko że... No to będzie... Tak, tylko że...
Więc w kolejnym odcinku oczywiście to wszystko ulepszymy. Teraz
Na razie tutaj co mogę wykupię, nie wykupię, niech to będzie. Chyba na tym na razie zakończymy, tak mi się wydaje. Dobra, niech ona sobie stoi w tym zamku. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Nie zapomnijcie ocenić, jakiegoś tam subika zostawić na dole, lajkacza i oczywiście
zadzwonić dzwoneczkiem też nie zapomnijcie, a my już się z wami żegnamy i dziękujemy za oglądanie.
trzymajcie się ciepło. Na razie.